Witam serdecznie wszystkich Państwa na uroczystości otwarcia Centrum Seniora w Dzierżoniowie.
Tak dużej inwestycji wykonanej z myślą o dzierżoniowskich seniorach jeszcze nie było. W środę dziewiątego października uroczyście oddano do użytku Dzierżoniowskie Centrum Seniora, w którym znajdą swoje miejsce różne organizacje senioralne. Na to zadanie władzom miasta udało się pozyskać aż siedem milionów złotych unijnego dofinansowania. Dzięki temu wyjątkowy budynek przy ulicy Świdnickiej trzydzieści pięć zyskał zupełnie nowe oblicze.
Bardzo nam się to podoba i cieszymy się z otwarcia tego budynku.
No i będziemy korzystać, bo my też uczestniczymy w tańcu.
Naprawdę to jest fantastyczna sprawa i z tego co wiem, to niewiele tutaj w naszym rejonie jest takich obiektów, które y, po prostu służą seniorom.
Bardzo mądrze Urząd Miasta zrobił. Nareszcie coś zrobił dla emerytów, rencistów. I to trzeba im pochwalić ich za to. Bo do tej pory to było makabra. Renciści, emeryci nie mieli gdzie się chować.
Jestem dumny z, z władz tego miasta, że wreszcie coś konkretnego dla, dla takiego jak my coś zrobili.
Dobry pomysł?
Dobry, bardzo dobry. Tam daleko było, a tutaj jest trochę bliżej z osiedli, prawda?
I wszystko w jednym miejscu.
Tak, wszystko w jednym miejscu.
Pięknie, mamy tam swoje, swoje pomieszczenie, kresowianie, już urządzone. I właśnie czekamy na, na pierwsze spotkanie, pierwsze posiedzenie.
Budynek mi się podoba jeszcze z tego powodu, że wszędzie jest bardzo jasno, nie trzeba świecić świateł nawet, a tu przed wejściem, jak Państwo widzą, piękne kafelki pomarańczowe, które już na wstępie dają radość. Naprawdę jest sympatycznie i bardzo nam się tu podoba. Już prawie jesteśmy urządzeni. Jutro się spotykamy oficjalnie tak z grupką ludzi, która przychodzi zawsze do naszego klubu.
Postanowiliśmy trzy lata temu, że jednak ten obiekt, który jest usytuowany przy takiej najważniejszej zabytkowo ulicy w Dzierżoniowie, czyli ulicy Świdnickiej, nie będziemy sprzedawać. Postanowiliśmy przeznaczyć go dla pewnej grupy społecznej. Okazało się po konsultacjach, że najtrudniej zagospodarować seniorów. Dzienny Dom Pomocy Społecznej, który też wymaga na ulicy Krasickiego, wymaga remontu, musielibyśmy przenieść i padł taki pomysł, że skoro mamy ten obiekt, jest możliwość pozyskania środków zewnętrznych, że właśnie na Świdnickiej trzydzieści pięć można by coś takiego zrealizować.
Po kilku spotkaniach, burzy mózgów, po konsultacjach właśnie z organizacjami pozarządowymi, z seniorami, uznaliśmy, że wybudujemy tutaj takie centrum seniora, właśnie dedykowane dla tej najstarszej grupy wiekowej naszych mieszkańców naszego Dzierżoniowa. Cała inwestycja pochłonęła ponad dziesięć, prawie jedenaście milionów złotych. No, z Unii Europejskiej uzyskaliśmy siedem milionów dwieście tysięcy, także no, kwota niebagatelna. Bez tej kwoty pewnie by zupełnie inaczej to wyglądał ten remont, tylko odświeżenie obiektu, a widać, że obiekt jest zrewitalizowany. Wszystkie części zabytkowe, które były pod kontrolą konserwatora zabytków, zostały odtworzone. Natomiast też została dobudowana nowa część, ta ze szkła, w której jest usytuowany szyb windowy, winda, więc obiekt jest przyjazny dla osób niepełnosprawnych, które mają kłopoty z poruszaniem się. No, inaczej się nie da teraz w dzisiejszych czasach budować. Natomiast też całe wyposażenie tego obiektu, te wyposażenie w urządzenia sportowe, sala gimnastyczna, świetlice, pomieszczenia do, do rehabilitacji, właśnie wszystko było kompleksowo zrobione, także teraz otwieramy obiekt już w stu procentach przygotowany do zagospodarowania, przygotowany do użytkowania, no i od dnia dzisiejszego jest to właśnie własność seniorów dzierżoniowskich. Tutaj seniorzy będą przebywać, tutaj będą się bawić, tu będą pracować, a my po prostu będziemy się cieszyli, że właśnie jest taka możliwość, żeby ta najstarsza grupa naszych mieszkańców zagospodarowała swój czas. Chodzi o to, żeby nie siedzieć w domu, tylko właśnie, żeby te trzydzieści procent mieszkańców Dzierżoniowa było aktywnych, bo to jest ważne i dla zdrowia, i dla takiego samopoczucia, i w ogóle dla rozwoju miasta, dla rozwoju regionu dzierżoniowskiego.
Zapraszamy wszystkich seniorów nie tylko z Dzierżoniowa, ale również z całego powiatu dzierżoniowskiego do wspólnego tworzenia i rozwoju programów senioralnych.